There's a notebook on the table, you can take it to the store, so you won't forget the groceries anymore. There's a rifle in the cabinet that I used to fight a war, but to this day I don't know what I was fighting for. I'm fighting for. You show me love as we get older, and I'm falling at your feet. After thirty years of service and the ones of it on me. Show me love as we grow colder. Let our love provide the heat. Let our older bones are missing, but our hearts will never need. There's a blanket on the sofa that I used to keep you warm. When I find you fast asleep at half past four. There's a record we keep turning that reminds us of our youth, but there's still nothing as beautiful as you. When you show me love as we get older, and I'm falling at your feet. After thirty years of service and the ones of it on me. Show me love as we grow colder. Let our love provide the heat. That our older bones are missing, but our hearts.
Siemaneczko, z tej strony Rolniczkowski. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy kosić pszenicę. Wóz przygotowany. Ten kolejny też mam przygotowany. I co, zobaczymy, jak to będzie sypać. Właśnie na pole dojeżdżam.
Tak się zastanawiam, jak tu stanąć teraz. Chyba wzdłuż. Dobra. Niech se stoi, chyba zja- nie zjedzie. No, pszenica tak się prezentuje. Dwa pola pszenicy są. Pszenica całkiem ładno. Tutaj jest po ziemioka i po ćwikli. O, wóz, trójkąt jest. Folia. Kostki tu miałem, bo mi to uciekało. Bo nie mam to na sznurki pochytane, bo tu nawet nie ma za co zbytnio. Ale następny już mam po sznurki pochytane są w następnym. Tą kostkę no będzie trzeba stąd wyciągnąć, bo to wiatr zwiewał, jak się jechało. Więc zaraz bizonem przyjedzie, będzie kosił. Zobaczymy, jak to sypnie. Oby jak najwięcej, żeby się nie mieściło. Zobaczymy, co to pokorze. Po ziemiokach dość tako ładno je. Po ćwikli tako bardziej słabszą, ale tam w ogóle ta ziemia jest jakoś taką se. Dużo osetu tam jest strasznie. Hmm. Dobra, to widzimy się przy kombajnie. No widzowie, zaczęliśmy kosić. Bizon dojechał.
No, widzowie, jakieś ujęcia żech wam ponagrywał, może jeszcze wam coś ponagrywam. Na razie koszemy. Zaro koniec, takie małe poletko to je. Ale fajno pszenica, gęsto. Tu wam pokorza z bliska. Na moją rękę. Fajne ziarno, mu grube. O. No, o, tu tak się zaczyna ładniejszo, gęściejszo, bo tu były ziemioki, jednak pszenica po ziemiokach jest ładno. No. Esiok stoi. Zobaczymy, ile sypnie. Jeszcze z drugiego pola też ile sypnie. Ciekawe. Czy co na muce, czy nie? Tu mi musiałem zaś kostki dać, bo mi tą folię zwiało. Tu trójkącik ładny, o. Przydałoby się światła, ale no trudno, no. O, ładnie se bizon kosi. Muszę jakąś fajną miniaturkę też zrobić. O.
Dobra, widzowie, kończymy pierwsze pole. Będziemy sypać. Prawie chyba zbiornik, tam dużo nie brakuje do pełnego. Więc ładnie. Patrzcie, jak tą folię wywiewo. Będę musiał to przytrzymać jak albo co? Kurde. Wiatr. Dobra, widzowie, jadymy z pełnym. Udało się wyjechać pod tą górkę. O, tam jest pszeniczka. Jademy po kolejny wóz. No i będziemy to kolejne pole kosić. Oni już tam chyba pojechali, chyba już zaczęli. Od razu za nami jechali. No. Nic wam nie nagrałem z wyjazdu, bo powiem wam emocje. Dobra, do później. Dobra, widzowie, tu już kończy to drugie pole. Kurde, nic wam nie nagrałem, bo no trochę mieliśmy problem wóz odpiąć, ten jednoosiowy. Jeszcze z tym ciężarem ciężko było. Tutaj tak, o, tak wóz przygotowany. Pierwszy transport tym wozem będzie. Bo osta- ostatni raz to że chyba na jesień im słomę ino wiózł jedną kostkę. Sprawdzimy, co to potrafi. Czy się nie rozleci. No. Tak, o, popoprawiać. Myślę, że wam coś się udało fajnego nagrać z tych żniw. Mam nadzieję, że mu się spodoba. Jak się wam spodoba, możecie łapeczkę w górę zostawić ze subikiem. A coś się zaś nagro może. Tutaj, o, jakoś to pozawijać. Hmm. No i dobre. Trzeba podjechać pomału, bo tam już kończą. Spod drzewa wybierają, kaj nie dojechał bokiem. Bo to kabinę moto. Widzowie, wracamy. Idealnie dwa kopiate wozy. Ładno pszenica. Bizonek przed nami sobie leci. Jest elegancko, jestem zadowolony. Ładnie sypło. No i co? Do następnego. Na razie, cześć.